Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w trakcie trwania sezonu wynikowego. Jak Państwo też dobrze wiedzą, od bardzo dawna, nie tylko na antenie telewizji biznesowej, ale również na kanale Inwestorzy.tv przyglądamy się spółkom technologicznym i praktycznie od samego początku przyglądamy się spółce XTPL, obecnej na naszej warszawskiej giełdzie. Staramy się Państwu razem z zarządem regularnie co kwartał przybliżać wyniki finansowe oraz bieżącą sytuację w spółce. No i nie może być inaczej również tym razem. Jesteśmy w zasadzie po pierwszym półroczu, kiedy spółki prezentują swoje wyniki. Spółka XTPL SA również pokazała swoje wyniki po pierwszym półroczu. Dla przypomnienia pewnych danych i faktów, pierwsze półrocze 2024 roku to przychody ogółem na poziomie 6,1 miliona złotych, w tym 5,6 miliona złotych przychodów ze sprzedaży produktów i usług w stosunku do 5,5 miliona złotych osiągniętych w analogicznym okresie ubiegłego roku. Dlaczego to jest ważne? W spółkach technologicznych, zwłaszcza w ich początkowym przecież okresie rozwoju, państwo, czyli też i inwestorzy, i ci, którzy nas oglądają, ale też i akcjonariusze zawsze pytają, kiedy sprzedaż, kiedy komercjalizacja, kiedy zaczną się projekty finansować i faktycznie na siebie zarabiać. My też staramy się o to pytać, dlatego cieszę się, że moimi gośćmi jest zarząd Filip Granek, Jacek Olszański spółki XTPL. Witam panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, po moim takim lekkim, przydługim może wstępie, ale wydaje mi się, że dane właściwe zostały przybliżone. Chyba się zgodzimy, że no to pytanie na tym etapie rozwoju spółek zawsze się pojawia i zawsze przy takich wynikach patrzy się, jak waży sprzedaż produktów, sprzedaż czy produktów, czy usług, które firma świadczy i stara się oczywiście przedstawiać to swoim inwestorom już aktualnym, ale też i tym potencjalnym, żeby przybliżyć sytuację spółki. Więc może na początku poprosiłbym taki komentarz do właśnie wyników pierwszego półrocza 2024 roku.
Ja zacznę może od podkreślenia tego, że jesteśmy w trakcie takiego 2,5-trzyletniego okresu strategicznego, który rozpoczęliśmy ponad rok temu i który w roku 26 ma doprowadzić do znaczącego przeskalowania biznesu i dojścia do sprzedaży na poziomie 100 milionów złotych. Rok 24 jest takim rokiem przejściowym i rokiem przygotowawczym w dochodzeniu tej strategii.
Tym niemniej cieszymy się, że w pierwszym półroczu dostarczyliśmy nasze urządzenia Delta Printing System już do 6 klientów. Sprzedaliśmy moduły nakierowane na przemysłowe wdrożenia, moduły drukujące. No i ten top line nasz pokazuje, że mamy klientów komercyjnych, to są klienci z wielu regionów, działający w różnych branżach, więc idziemy do przodu.
Tak, ja dodałbym jeszcze parę słów o sprzedaży. Przede wszystkim ta struktura sprzedaży, mamy sprzedaż wyższą niż na poziomie zeszłorocznej półrocznej sprzedaży, natomiast ta struktura jest bliższa temu, co zakładamy w naszej strategii, czyli praktycznie całość sprzedaży generowana jest już ze sprzedaży urządzeń i materiałów eksploatacyjnych do nich. W zeszłym roku jeszcze dodatkowo nas wspierało w dużej mierze sprzedaż usług. My oczywiście nie rezygnujemy z tej części biznesu usługowej, ale jednak tym, co ma napędzać nasz wzrost, ma być sprzedaż urządzeń.
Dziękuję. W jakim miejscu w takim razie znajduje się XTPL, jeżeli mielibyśmy spojrzeć na ten plan wieloletni, bo to, że sprzedaż się pojawia, że urządzenia są sprzedawane, to jest oczywiście ta kluczowa informacja, na którą akcjonariusze i inwestorzy czekają i to jest to, co cieszy, ponieważ tak, no, macie też uproduktowienie w pierwszych liniach biznesowych, to już jest. Macie rynkowe potwierdzenie szerokiego zastosowania i zainteresowania ze strony dużych graczy, to też jest. Jaki jest w takim razie kolejny krok? Czy myślicie o tym, aby uprzemysłowić technologię na większą skalę? Jeżeli tak, to na jaką? No i pytanie, czy środki, które teraz spływają do spółki, są w stanie zabezpieczyć te plany?
To ja może zacznę od tej takiej dużej perspektywy i za chwilę zanurkujemy bliżej. My jesteśmy po pewnym etapie inkubacji technologii, rozwinięcia nowej technologii, która jest globalnie konkurencyjna i którą w ostatnich latach uproduktowiliśmy, opakowaliśmy technologię pierwszymi produktami, obroniliśmy ją z punktu widzenia takiego muru własności intelektualnej. Dzisiaj przyznanych patentów międzynarodowych mamy już 37. W samym roku 24 do tej pory przyznano nam już 9 nowych patentów, także cieszymy się, że technologia jest utworzona, dobrze ochroniona i dostarczyliśmy do rynku do dziś, tak historycznie patrząc, już prawie 30 urządzeń Delta Printing System do klientów w ponad 20 krajach, do klientów zarówno akademickich, jak i przemysłowych, pracujących w obszarze i półprzewodnikowym, i wyświetlaczy, i nowoczesnej mikroelektroniki, nowoczesnej bioelektroniki oraz nawet zastosowań nowoczesnej komunikacji 5 czy 6G. Więc cieszymy się, że ten pierwszy krok udowodnienia naszej technologii i atrakcyjności produktu, jakim jest Delta Printing System, w obszarze laboratoryjnym, w obszarze zastosowań badawczo-rozwojowych. To się dokonało i to będzie się teraz dalej rozwijało i są już zadowoleni użytkownicy, którzy pracują intensywnie na naszym urządzeniu i włączają naszą technologię aktywnie do swoich projektów rozwojowych. Teraz, jeżeli chodzi o ten następny krok rozwojowy XTPL, ten kluczowy dla nas, najważniejszy z punktu widzenia budowania takiej długotrwałej wartości naszej organizacji, to jest to przemysłowe wdrożenie, tak jak Pan zauważył, czyli wejście poza rzeczywistość badawczo-rozwojową w rzeczywistość produkcyjną, masowej produkcji nowoczesnej elektroniki. Tutaj ten ostateczny sukces tego pierwszego dokonanego wdrożenia jeszcze jest wciąż przed nami. Jesteśmy blisko tej ostatecznej decyzji naszych klientów o włączeniu technologii XTPL do masowej produkcji już w czterech projektach. W projekcie w Chinach, w Korei Południowej, na Tajwanie i w Stanach Zjednoczonych. I to dotyczy branży wyświetlaczy, półprzewodników i płytek PCB. Wśród tych czterech najbardziej zaawansowanych projektów jesteśmy już na etapie utworzonego i działającego dużego prototypu maszyny przemysłowej, w której w środku zaszyty jest nasz komponent, czyli nasze serce urządzenia drukującego, głowica drukująca, którą dostarcza XTPL, a nasz bezpośredni partner integruje nasz komponent w dużej maszynie przemysłowej, które w tych projektach są teraz wystawiane na testy przez końcowego dużego klienta. Także jesteśmy zadowoleni z tempa postępujących tych prac, jesteśmy zadowoleni, że po przejściu kamienia milowego obrony naszej technologii w ramach obszaru badań i rozwoju jesteśmy już w głębokiej trakcji przed wdrożeniem przemysłowym. To jeszcze jest to ostateczna kropka nad i jeszcze jest przed nami, ale spodziewamy się, że to już jest jak najbardziej w zasięgu naszej strategii do roku 26, a tak naprawdę najpóźniej w roku 25 spodziewamy się do około dwóch wdrożeń takich ostatecznie dokonanych, które będą nas zasilać od roku 25 wzwyż.
Ja bym, jeśli mogę, podciągnął ten wątek o czterech miejscach na świecie, w których obecnie są prowadzone projekty, bo wspomniana Korea Południowa, Stany Zjednoczone, Tajwan czy Chiny. Jak panowie oceniacie powodzenie tego projektu? Czy to jest tak, że pośród tych czterech lokalizacji jedna będzie miała takie wdrożenie? Czy na przykład może być tak, że wszystkie cztery zostaną wdrożone w życie?
No, przy naszym platformowym charakterze naszej technologii wszystkie projekty, jakie realizujemy, one nie konkurują ze sobą, więc sukces jednego projektu nie oznacza automatycznie zakończenia równoległych projektów. Także każdy z tych projektów ma swój niezależny potencjał i to jest coś, na co chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że technologia XTPL nie jest ograniczona do jednego, dwóch konkretnych projektów.
tylko jest to technologia platformowa, która jeżeli udowodnimy, że będzie miała sukces wdrożeń przemysłowych, to tych wdrożeń przemysłowych może być dużo więcej niż 4, 14 czy nawet 40 w dłuższej perspektywie czasu. Cztery projekty, o których ja powiedziałem, to są projekty, które są niezależne. Każdy z nich ma potencjał na sukces i nie są to projekty, tak jak powiedziałem, konkurencyjne względem siebie i nie będą się kanibalizowały w przypadku sukcesu jednego. Te pozostałe drzwi pozostają dla nas otwarte.
A czy jest tak, że <clears throat> na przykład jest jakaś, może nie kategoryzacja ważności, ale potencjał czy prawdopodobieństwo sukcesu, że na przykład Chiny pierwsze się potwierdzą, a w ślad za nimi, bo czasami się mówi, że trzeba przewrócić pierwsze domino, żeby poleciały pierwsze klocki. Więc pytanie, kto ewentualnie miałby być tym pierwszym klockiem w domino?
Znaczy, mi się bardzo to porównanie podoba, bo rzeczywiście to pierwsze domino, my widzimy tą potrzebę na rynku pewnego uwiarygodnienia się XTPL. My z sukcesem się uwiarygodniliśmy na pierwszym segmencie rynkowym, tym dotyczącym badań i rozwoju. To udowodnienie naszej technologii na poziomie przemysłowego wdrożenia jest jeszcze przed nami i część partnerów przygląda się pewnie i życzliwiej, może nawet nam dobrze życząc, ale przygląda się na to, jak te pierwsze decyzje u innych klientów będą zapadały, więc to pierwsze domino jest ważne, ono wymaga największej siły, żeby je popchnąć, żeby je uruchomić i wymaga najwięcej pracy i wysiłku, także to jest naturalne, że nie jest to szybki proces. Kolejne mogą iść z czasem trochę szybciej. Jeśli pan mnie pyta, który z tych czterech może być najszybszy, to pewnie szczerze trzeba powiedzieć, że nie do końca XTPL decyduje o dynamice tego procesu. My tu jesteśmy oferującym rozwiązanie, ale testującym i ewaluującym jest nasz bezpośredni klient oraz jego końcowy klient, który ma swoje też procesy decyzyjne i nie zawsze my jesteśmy włączeni w te wszystkie dyskusje. Ale tak na miękko, gdzie jest najwyższa temperatura na dzisiaj, przynajmniej tak jak dzisiaj to czytamy, to jest to Korea Południowa i Chiny. To są te dwa wątki, które z tych czterech nam, na naszą dzisiejszą ocenę prawdopodobnie pójdą szybciej niż wątek tajwański czy amerykański. Ale chcę też Państwu zwrócić uwagę na to, że nasz potencjał nie ogranicza się do czterech projektów, które dzisiaj są najbardziej zaawansowane. Bardziej podkreślam to, że to są cztery projekty, które najdalej doszły historycznie w tym wątku wdrożeniowym, ale w rozmów na wcześniejszych etapach mamy około 20 na różnym etapie zaawansowania, a potencjał dla XTPL jest pewnie wielokrotnością tych 20, patrząc średnio i długofalowo.
Stopień zaawansowania takich projektów. Wiem, że w XTPL-u macie swoją skalę, którą ją mierzycie. Projekty na czwartym etapie zaawansowania spośród tych 20, wszystkie są na analogicznym, czy to jest jednak tak, że są projekty w mniejszym stopniu zaawansowane?
My zaproponowaliśmy taką, nazwijmy to, autorską skalę pięciostopniową, która ma pomagać nam troszeczkę tłumaczyć, gdzie jesteśmy w danych projektach. Zwracam uwagę, że każdy ten etap jeszcze się dzieli na wiele podetapów i one między projektami mogą być minimalnie różne w stosunku do siebie, ale rzeczywiście te cztery projekty są na ostatnim przedwdrożeniowym etapie, gdzie po zaawansowanej ewaluacji naszej technologii klient podjął decyzję o zbudowaniu już takiej przemysłowej maszyny w oparciu o naszą technologię, pierwszej, prototypowej, może jednorazowej na razie maszyny, ale już inwestując duże środki nie tylko na zakup naszego komponentu, ale na zbudowanie tej maszyny i otwarcie projektu i zaangażowanie swoich zespołów oraz włączenie bardzo silnego głosu klienta końcowego do tych procesów. Także te są najdalej tych, które są na etapie wcześniejszej ewaluacji, czyli jeszcze nie jest zbudowana duża przemysłowa maszyna w oparciu o nasze komponenty. Mamy, tak jak powiedziałem, łącznie do około 20 i one mogą być na etapie wczesnej walidacji, gdzie nasze laboratorium we Wrocławiu współpracuje z laboratorium klienta i próbki i testy są wykonywane na odległość, albo na bardziej zaawansowanym etapie, gdzie klient zdecydował się na zakup naszej maszyny demonstracyjnej, tej Delta Printing System i sam już równolegle prowadzi część prac ewaluacyjnych u siebie. Także to są te wcześniejsze etapy. Ale dzisiaj nasz fokus jest na tych czterech najgorętszych, najbardziej zaawansowanych, dlatego że bardzo zależy nam na tym, żeby pokazać, że technologia XTPL ma prawo przynieść wartość klientom też poza pewną niszą badań i rozwoju. Ja nie chcę powiedzieć, że nisza badań i rozwoju jest małym rynkiem, ale jest to pewnego rodzaju, no jest to na pewno mniejszy rynek niż zastosowania przemysłowe i chcemy fundamentalnie udowodnić sobie, rynkowi, naszym partnerom oraz oczywiście inwestorom, że ta technologia wyjdzie z labu, obroni się pod dużym dachem fabryk międzynarodowych i to dopiero będzie pierwszy krok do większego skalowania biznesu i do takiego już wzrostu organizacji i zakończenia pewnych etapów wstępnego zdobywania rynku.
Dziękuję, Panie Filipie. Na skalowanie biznesu zawsze potrzebne są pieniądze. Pan Jacek dawno nie zabierał głosu, więc może, Panie Jacku, pytanie do Pana w takim razie już wywołam do tablicy. Plan inwestycyjny powiązany ze strategią, którą XTPL pokazał na lata 23-26, wynosił plus minus około 60 milionów złotych. W 2023 roku udało się też pozyskać około 36 milionów, ale jaki jest plan na uzupełnienie pozostałych 24 milionów, bo to jest chyba przy skalowaniu biznesu to jest ważny aspekt. Strategia za 60. Jeszcze trochę brakuje. Jakie są plany dotyczące pozyskania tej kwoty?
Zgadza się, tak oszacowaliśmy nasz program inwestycyjny, 60 milionów. Za nami jest ten pierwszy etap, taki bardzo dynamiczny inwestycji. To nie były wyłącznie inwestycje rzeczowe, to były również inwestycje w strukturę, w kompetencje, co ma swoje odzwierciedlenie również w kosztach operacyjnych. I teraz przed nami plan pozyskania kolejnych 24. To, co chcemy zrobić, chcemy zamknąć ten proces do końca tego roku. Na dzisiaj analizujemy dostępne rozwiązania z silnym naciskiem na finansowanie dłużne czy finansowanie eksportu.
Dziękuję. Jak generalnie w tym roku, bo jeszcze nam parę miesięcy zostało do końca 2024 roku, jak panowie, właśnie nie wiem, czy może też do pana Jacka pytanie, jak pan ocenia sprzedaż urządzeń Delta Printing System i tempo zamówień w 2024 roku, czy ono jest satysfakcjonujące z waszej perspektywy?
No, na pewno chcielibyśmy sprzedawać więcej. To tempo nie jest tak duże, jak sobie zakładaliśmy. To też trzeba powiedzieć, jest pewne przesunięcie związane z proceduralną stroną naszych kontrahentów. Część z nich występuje o granty, część z nich stara się, sprawdza również certyfikację naszych urządzeń u nich na rynku. To zabiera dużo czasu i rzeczywiście na pewno skumuluje nam się sprzedaż tych urządzeń w czwartym kwartale, ale tego przesunięcia w tym roku zgodnie z naszymi założeniami wewnętrznymi na pewno raczej nie uda nam się nadgonić i przesunie się to na kolejny rok.
Dziękuję, panie Jacku. Panowie, to może do podsumowań, bo z panem Jackiem już zaczęliśmy rozmawiać o pieniądzach na strategię. To panowie, kończąc pytanie o poziom, zaawansowanie realizacji strategii właśnie wspomnianej przeze mnie wcześniej na lata 23-26. Co udało się już osiągnąć, na którym jesteście etapie, czy idziecie zgodnie z planem? Przed chwilą pan Jacek wspominał, że no wiadomo, każdy chciałby sprzedawać więcej, zgodnie z założeniami. Czasami rynek to weryfikuje, pewne decyzje są niezależne od nas. Na końcu klient decyduje kiedy i jak. Ci, którzy pracują w sprzedaży albo mieli z nią do czynienia, wiedzą, że czasami pomimo naszego planu, który kończy się nam z danym kwartałem, i niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo przecież nie przymusimy klienta, żeby podpisał umowę teraz, co nie znaczy, że nie podpisze jej za 2 miesiące. Jak jest z realizacją strategii? W takim razie pytanie do panów na koniec.
To może ja zacznę, jakoś się podzielimy tutaj z Jackiem. Po pierwsze, zamykamy pierwszy, nazwijmy taki etap realizacji tej naszej strategii. To był etap głównie nastawiony na pewien wysiłek organizacyjny przygotowania naszej organizacji od strony działań zarówno sprzedażowych, jak i badawczo-rozwojowych oraz produkcyjnych. I tutaj największy wysiłek jest już wykonany. Dokonaliśmy w obszarze sprzedaży istotnych rekrutacji, zwiększyliśmy nasz zespół, mamy nową dyrektor sprzedaży globalnej, mamy otwarty oddział sprzedaży w Bostonie, który obsługuje już z sukcesem klientów w Północnej Ameryce, na razie sprzedażowo, a już za chwilę w czwartym kwartale będzie też obsługiwał klientów z punktu widzenia demonstracji i ich wspierania technologicznego, bo nasz oddział w Bostonie też jest wyposażony w urządzenie Delta Printing System do prowadzenia procesów demonstracyjnych, do prowadzenia procesów też wsparcia klienta i cieszymy się z tego, jak ta komórka już w tym roku performuje i spodziewamy się, że to jeszcze nie koniec, nie ostatnie słowo było powiedziane w Ameryce czy w Ameryce Północnej w tym roku. W Azji poszerzyliśmy grono dystrybutorów o dystrybutorów na Tajwanie i mamy też dyrektora do spraw rozwoju biznesu, który stacjonuje w Singapurze. Też to jest doświadczona osoba w branży urządzeń do produkcji elektroniki, także bardzo cieszymy się, że zespół się poszerzył, wdrożyliśmy procedury i z uwagi na dostępność środków z ostatniej emisji też zgodnie ze strategią realizujemy wzmocnioną obecność na międzynarodowych wydarzeniach branżowych, czyli prezentujemy spółkę, a przede wszystkim nasze rozwiązania technologiczne na wydarzeniach w branżach półprzewodników, nowoczesnych wyświetlaczy, elektroniki drukowanej i to nie tylko w Europie, a również i w Azji, i w Stanach Zjednoczonych, także ta nasza widoczność do klientów, widoczność do branży dzięki temu będzie rosła i to też się będzie przekładało na nowe szanse sprzedażowe, które z czasem będziemy konwertować.
Panie Jacku?
No, ja dodałbym jeszcze obszar produkcji. Bardzo, bardzo istotnie zmieniliśmy nasze takie produkcyjne oblicze. Wydzieliliśmy dział produkcji, dział produkcji urządzeń, dział produkcji materiałów eksploatacyjnych. Stworzyliśmy komórkę kontroli jakości, zespół instalatorów, customer care. Zdecydowanie skróciliśmy cykl produkcyjny, zwiększyliśmy swoje capacity bardzo istotnie. Więc no, od tej strony produkcyjnej również poczyniliśmy bardzo, bardzo duże kroki, które przybliżają nas do możliwości zrealizowania naszej strategii.
A ja, jeśli mogę, panie redaktorze, jeszcze dodam ostatni filar tych naszych wysiłków związanych ze strategią, czyli mamy sprzedaż, marketing, mamy produkcję, o której powiedział Jacek, ale nie zapominamy o badaniach i o rozwoju.
Dziękuję.
I myślimy o XTPL w perspektywie osiągnięcia celów strategicznych do roku 26, ale oczywiście na roku 26 nasza historia ma się nie skończyć, więc już dzisiaj inkubujemy i rozwijamy produkty, które mogą nam pozwolić poszerzyć paletę zastosowań naszych technologii i odnajdować nowe rynki i nowy rodzaj odbiorców. I tutaj konkretnie dostarczyliśmy w tym rynku nową formulację nanotuszu opartą na nanocząstkach złota. Złoto jest ciekawe dla klientów, którzy pracują w obszarze medtech i nowoczesnych rozwiązań elektroniki w obszarze medycznym. Opracowaliśmy nowe rozwiązania software'owe, które wzmacniają nasze urządzenia Delta Printing System i nasze moduły do druku w maszynach przemysłowych i te rozwiązania będą w czwartym kwartale już wdrażane do naszych klientów, a równolegle pracujemy nad przyspieszeniem naszej technologii druku i nad opracowaniem nowej klasy rozwiązań, które mogą nam pomóc rosnąć i zdobywać rynki, na które dzisiaj nasza oferta jeszcze nie ma odpowiedzi, ale widzimy potrzeby rynkowe. Wiemy, że nasza platformowa technologia będzie w stanie te potrzeby spełnić, tylko musimy to obudować odpowiednim produktem, także też kontynuujemy te prace i one będą pomagały w naszym dalszym wzroście.
Dziękuję bardzo. Ja mam jeszcze jeden, może nie wątek, ale wyjaśnienie też na sam koniec. Strategia na lata 23-26, którą spółka kontynuuje w jej wdrażanie i realizację, ma wspierać osiągnięcie celu sprzedażowego na poziomie 100 milionów złotych sprzedaży komercyjnej do końca 2026 roku. To panowie, ja muszę to zapytać, 100 milionów narastająco czy 100 milionów w 2026 roku ze sprzedaży?
100 milionów w 2026 roku.
I to są dane, których byśmy sobie jak najbardziej życzyli i trzymamy kciuki za ich realizację, bo to by zapowiadało, patrząc na obecną sprzedaż komercyjną, że przyjdzie taki moment, na który pewnie wszyscy czekają, gdzie dojdzie do akumulacji takiej sprzedaży. Jestem ciekaw, w którym kwartale nastąpi ten rozkwit. Filip Granek, Jacek Olszański, zarząd spółki XTPL byli moimi gośćmi. Panowie, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
To ja się z Państwem żegnam. Oglądajcie telewizję biznesową i śledźcie wyniki spółek giełdowych, które na naszej antenie również znajdziecie, komentarze zarządów. Dziękuję, do widzenia.